Krzysiek, ciężkie spotkanie, ale chyba najważniejsze są 3 punkty po takich meczach jak ten dzisiejszy.
No tak, zgadzam się. Mecz był ciężki, w sumie już nie ma łatwych meczy w Ekstraklasie. Nie ma co zwalać na boisko, ale trzeba przyznać, że był to ciężki bój dzisiaj, ale mieliśmy równe warunki z Zagłębiem. <clears throat> Zagłębie się broniło praktycznie cały mecz, także czyhało na kontry, także to nie był taki... Byliśmy skazani na atak pozycyjny i wiadomo, że lubimy tak grać, ale jednak wtedy bardzo ciężko stworzyć sytuację sobie klarowną, ale konsekwencją i cierpliwością osiągnęliśmy cel i trzeba się cieszyć z 3 punktów.
Pytałem Łukasza Zajdlera o to, no i on przyznał mi rację, że Zagłębie to chyba najbardziej defensywnie ustawiony rywal, z jakim przyszło wam grać w tej rundzie, w tym, no na razie przed tą przerwą zimową.
Rzeczywiście, no, taki mieli pomysł na ten mecz. Oni mają bardzo szybkich skrzydłowych napastników, także czyhali po prostu na kontry i trzeba przyznać, że tam po naszej niefrasobliwości mieli te kontry. No, ale generalnie rzeczywiście praktycznie cały mecz grali cofnięci i praktycznie przez to mieliśmy łatwiejszą sytuację, żeby przejmować inicjatywę w tym meczu.
Wymęczyliście rywala tymi dużą ilością podań, no i przez to te sytuacje bramkowe stwarzaliście sobie, tak się wydawało z trybun przynajmniej.
No tak, to jest taki właśnie efekt długofalowy, bo czasami rzeczywiście nas też to męczy, żeby sobie stworzyć sytuację, szczególnie w pierwszej połowie, to naprawdę musimy wymienić tych podań bardzo dużo, nie ma miejsca praktycznie pod polem karnym, bardzo ciężko sobie coś stworzyć, ale z upływem czasu w trakcie meczu, szczególnie w drugiej połowie, to zawsze wychodzi, w okolicach 70., 75 minuty zaczynają się robić te luki, no i wtedy trzeba kuć, wtedy trzeba wykorzystywać tę sytuację.
Dzięki tej wygranej awansowaliście na 6. miejsce w tabeli, przed wami ostatni mecz w tym roku z Legią Warszawa. No, gdyby się dobrze wyniki poukładały, to jest szansa przezimować na piątej lokacie. Jak na Beniaminka to byłby chyba super rezultat.
Tak, ale spokojnie myślę, podchodzimy do tego meczu, mamy czas. Wydaje mi się, że takie stwierdzenie, że kiedy wygrywać z Legią, jak nie teraz, bo wydaje mi się, że nie są w najlepszej dyspozycji teraz i po prostu trzeba to wykorzystać, ale musimy ze spokojem podejść na ten mecz i po prostu zagrać swoją piłkę i tyle, i liczyć na dobry wynik.
Po raz kolejny dzisiaj kibice dopisali, byli tym 12. zawodnikiem, jak brzmi hasło Cracovii na ten sezon. To fajnie czuć, że jest to wsparcie fanów.
Rzeczywiście, no tutaj duży plus dla kibiców, szacunek, bo naprawdę w trudnych chwilach dopingowali nas w trudnych chwilach i to się liczy, bo to zwycięstwo osiągamy razem. Było ciężko, nie wygrywaliśmy u siebie, ale w końcu to przełamaliśmy i jest dobrze.
No właśnie, sam zacząłeś o tym mówić, o tym wygrywaniu u siebie. Było do tej pory z tym krucho i w końcu Tutaj możecie czuć się silni na własnym stadionie.
No tak, myślę, że od tego trzeba wychodzić, żeby to była nasza twierdza i tak to powinno wyglądać na co dzień. Myślę, że rzeczywiście kibice mają na to wpływ, bo rzeczywiście po nawet tej przegranej z Lechem 1-6 byli z nami w trudnych momentach, bo to rzeczywiście był taki najtrudniejszy moment i pomogli nam niewątpliwie i myślę, że jakiś tam wpływ trzeba oddać im za te wygrane z Lechią i z Zagłębiem.
Tak na koniec powiem trochę żartobliwie, wiesz o tym, że jest takie przysłowie, że mistrzostwo robi się na wyjazdach, wy na wyjazdach gracie super, teraz zaczynacie wygrywać u siebie, no to strach się bać tej przyszłości, tak w pozytywnym sensie.
Spokojnie, spokojnie. Grajmy swoje, poprawiajmy się w tej naszej grze, pielęgnujmy nasz styl, a myślę, że jeśli to wszystko będzie spełnione, to wyniki przyjdą same.